W czasach, gdy prorocy widzieli wizję w ogniu i dymie, a szeptuchy wyczytywały przyszłość z liści dębu, nikt nie spodziewał się, że nadejdzie Dream Machine, narzędzie, które pokazuje sny i czyni je prawdziwymi, stworzone przez LumaLabs. To nie jest zwykły program. Dream Machine zamienia tekst lub obraz w pełnoprawne, ruchome wizje, jak prorocze sny Eliasza czy apokaliptyczne obrazy z Księgi Daniela. 10-sekundowe klipy w jakości 1080p, płynny ruch, naturalne światło, to nie technologia, to nowoczesna forma objawienia. Wejdź na stronę LumaLabs koniecznie z linku, który zostawiłem Wam w opisie. Zaloguj się lub zarejestruj nowe konto. Następnie wybierz, co chcesz stworzyć. Możesz dodać obrazek, z którego powstanie animacja, albo wpisać polecenie tekstowe. Tak, możesz pisać po polsku. Kliknij Generate i poczekaj chwilę.